Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i po raz kolejny witam Was ze szwedzkiej ziemi. Nie chciało mi się już nagrywać na promie, bo to już było nieraz, chyba w kilku ostatnich odcinkach mogliście zauważyć, że bardzo często podróżuję w tym kierunku. Tak się po prostu złożyło w tym roku. Wybaczcie, jeżeli dla Was ryby ze Szwecji się nie liczą, no to cóż, <laughs> ja jednak uwielbiam podróże, uwielbiam poznawać nowe miejsca i po raz kolejny jestem w Szwecji. Za moimi plecami jezioro Storsjön, które jest dosyć dobrze znane, myślę, w Polsce, głównie za sprawą biura podróży Eventur Fishing, które organizuje tu wyprawy już od bardzo, bardzo dawna i ja również mam przyjemność z tym właśnie biurem podróży tutaj być. A jaram się podwójnie, dlatego że jest ze mną, a w zasadzie ja jestem z nim, Kamil Walicki, który bardzo dobrze zna to jezioro i mam nadzieję, że jego doświadczenie zaowocuje tym, że w końcu złowię w tym sezonie fajnego sandacza, bo właśnie te ryby będą naszym głównym celem. Idziemy szykować sprzęt i jeszcze dzisiaj wypływamy, a później kilka kolejnych dni nad tą piękną wodą. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek i trzymajcie kciuki. Dobra, piękne światło jest. Wspaniałe, żeby sobie zrobić zdjęcie z siedemdziesiątką ósemką. Więc daję sobie dziesięć minut.
Pracujemy koło dużej.
siedemdziesiątki ósemki. <laughs> Nie wiesz, opadowe. O, jest!
Nagrać?
Jest na pewno sandacz. Nie wiem jaki, ale jest sandaczyk. O, ale to był właśnie taki strzał, jak mówiłeś. <laughs> To był, to był właśnie taki strzał.
No. No nie widać gumy, wiesz, też, no to.
Ja nie umiem tak w łapę jak ty, ja to jestem, wiesz, prawdziwek sandaczowy. <laughs>
Ale ładna ryba.
Tak, już taki przyzwoitszy.
Chcesz ci pomóc, czy dasz radę?
Nie,
No, No pokaż, co tam, co tam masz, święty Mikołaju, w tym worze.
O, ale zły jest. Faktycznie guma to gdzieś tam przepadła.
Tak, to jest podbierakiem.
O, taki.
No, ale grubasek, nie?
No, fajny, fajny. No dla mnie to już jest w ogóle, wiesz, naprawdę piękna historia.
Ale cała guma wrąbana, nie?
Fajna. Ładnie, no. Nic tam, tylko kawałek główki wystaje. Pięknie. Dobra, ogarniamy go, wypuszczamy. I tak jak pan Kamilek powiedział, przed dwudziestą pierwszą się zacznie. I ja tylko szybki taki ten dwudziesta czterdzieści osiem. <laughs> Bardzo, bardzo mi się to podoba.
Bo one są, jesteśmy, jesteśmy umówieni tu, jak, jak punktualnie jak, jak P K S do lichenia.
Tak jest. Dobra, ogarniamy go. Przy tym pięknym zachodzącym słońcu pierwszy sandacz wyjazdu. Ależ to był strzał. Płyń. Płyń maleńki i mam nadzieję, że zaraz będą kolejne piękne rybki. Ale ładne, ale pięknie się nastroszył.
Niestety, to była jedyna ryba tego dnia, mimo że łowiliśmy jeszcze dosyć długo po zmroku. Już po pierwszych kilku godzinach dało się odczuć, że ryby są bardzo kapryśne i będzie trzeba nieźle się namęczyć, żeby skusić je do współpracy. Następnego dnia rano sporo czasu upłynęło, zanim się wstrzeliliśmy, ale w końcu się udało. Zaczął Kamil, a później mi przyszło zmierzyć się z kilkoma fajnymi... A zresztą, zobaczcie sami.
Jest! Sandacz. Może być, że... Że wiesz...
Że team kapota.
Że kapota. Nie no, strzał był ładny. No nie jest wielka, ale jest. Ale totalnie nic, zero.
To nie przetworny tylko.
O kurwa, teraz sobie przypomniał.
Dasz radę z podbierakiem, czy pomóc? Eee, jest jakoś piękny z boku.
Chyba jest właśnie jakoś podpięty, no. O, ale...
Dziobówka, uważaj. Ale jest.
W sieci. I do wora.
No, ale jest.
A jest. Jest, ale jest. O, i się wypiął.
Wypiął się.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Chodź tu. Krótko danie. Faktycznie ten podbierak to taki, że...
Uważaj, żeby w palucha nie dziabnął.
Chodź. Dościu. Taka rybeńka. Bardzo, bardzo zły.
Ładny. Ale złoty, nie?
No, przepiękny.
Pięknie ubarwiony.
Przepiękny. No dobra, wypuszczamy. W końcu coś się wydarzyło, bo już się bałem, że dzisiaj będzie trzeba znowu do dwudziestej pierwszej czekać.
I tak trzeba będzie.
<laughs> Dobra, do wody i lecimy dalej.
A żeś się rozpędził.
Uuu. No powiem ci, że przyjemnie ciężar.
No jeszcze zostaniesz sandaczowcem.
Tak.
Dasz sobie radę, czy ci pomóc podbierakiem?
Nie, no spokojnie, to nie jest jakiś tam klamot chyba. Ale...
No, ale może być ładny, bo mija łódkę.
Ale może być... Może być już taka rybka. Ty, nie wiem, czy nie szczupak duży. Nie, ładny, bardzo ładny.
Nie, ładny, piękny sandacz. Podbierak, uważaj, ci się zawinął siatka, siatka ci się zawinęła, siatka.
Jest, patrz. Uh! Amatorką zawiało, ale <laughs> siadło. No, fish hunterek, klasyka gatunku. A wiesz, że ja założyłem go po tym, jak powiedziałeś, że okoniowe ci tu takie, wiesz, działają, nie?
No proszę.
<laughs> Także ukradłem, Kamilku. Patencik.
To czyli moja ryba w połowie.
Tak. Opa. O, zobaczcie. Taki klamocik. Może mu zabraknąć do siedemdziesięciu, a może i nie. Ale nie będziemy mierzyć, bo jeszcze nie jest to jakiś super okaz. Ale już taka fajna, fajna ryba. Piękne branie, wszystko książkowo. Oczywiście, jak to z reguły bywa, przy najlepszej póki co rybie <laughs> miałem wyłączoną kamerę, tylko końcówkę holu. O, było? A, widzisz. Bardzo lubię, jak coś się dzieje, jak gadam. <laughs> Wtedy...
Przepraszam, że ci przerwałem monolog.
No, w każdym razie nie nagrałem tego branka, było bardzo książkowo, ale teraz Kamil miał branie, także koniec gadania, trzeba się skupić, bo zaraz może wyjechać kolejna fajna ryba. Moi drodzy, nie nagrałem tego. Pierwsza moja przygoda z wertem. Kamil napłynął, powiedział zrób tak, tak, tak. No i zrobiłem. I zaraz zobaczycie tego efekt. Dziękuję.
Wypad.
To sprawdźmy to, panie Kamilu. O, nie, nie będzie chyba.
Wyżej, wyżej, pokaż, pokaż rybkę. Tylko jeszcze.
O, taki piękny klamot. Ale jest zły, jak się napina.
No może być osiemdziesiątka.
<laughs> Zobaczymy.
Sprawdźmy.
Sprawdźmy to. Nie.
Uuu.
A nie. Czekaj, ostrożnie.
Pierwszy mój taki wertykalowy Saira dwadzieścia to chyba legendarna przynęta, jeżeli chodzi o wertykalowe sandacze, także tu zero zaskoczenia. <laughs> I taki piękny, zły. Trochę zabrakło do osiemdziesięciu, ale i tak no genialna ryba.
Dobry? Nie.
Nie wiem. <laughs> Ale strzał był ładny.
To ponagrywamy może.
Nie, jest chyba dobry, ale... Nie wiem, czy to nie szczupak, jakoś tak wysoko wychodzi. No oczywiście, że śmierdział.
No piękny. Piękny sandacz, panie kolego. Pierwszy raz widzę, żeby sandacz skakał.
No, to było na tyle. <laughs> Taki sandaczek.
Nie waż się tego do łódki wsadzać. Nie, nie waż się tego wsadzać do łódki, będzie śmierdziało. Ty, to lepiej zacząć. Jakbym srał takie...
Dobry szczupak. Na wyciąganego tak szybko, wiesz. Albo może być sandacz, wiesz? Może być sandacz, bo, bo tak... No to już będzie podbierakowa ryba. Nie, duży szczupak. Znaczy duży. Trochę lepszy. Taki sandacz. Tym razem ewidentnie aktywna toniowa ryba, bo wyciągałem przynętę już pod samą łódką, przyspieszyłem i nagle bum! Mega, mega mocny strzał i taki trochę dziwny sandacz. Dobra, wypuszczamy go i zabieramy się za łowienie tych ryb, o które nam chodzi. Czas powoli kończyć dzisiejszy dzień, ale jeszcze korzystając z chwili, pomyślałem, że powiem dwa słowa na temat sprzętu, którym łowię. Z reguły nie nagrywam tego w ten sposób, tylko raczej na łódce, opowiadając i łowiąc na jakąś wędkę czy kołowrotek, ale dzisiaj jakoś nie miałem do tego natchnienia, więc pomyślałem, że teraz usiądę na spokojnie. Jak na pewno zauważyliście, łowię podczas tego wypadu sprzętem firmy Mikado. Dla mnie to jest mega sentymentalna podróż, bo nie wiem, czy wiecie, ale właśnie od firmy Mikado zaczęła się moja przygoda z branżą wędkarską. To właśnie w tej firmie stawiałem swoje, że tak powiem, pierwsze kroki i dzięki niej bardzo dużo się nauczyłem. Dzięki temu doświadczeniu teraz mogę przekazywać tę wiedzę Wam i prowadząc nasz sklep mamy w nim również oczywiście ogromną ofertę sprzętu Mikado. Dlatego jak tylko pojawiła się okazja, żeby połowić na te wędki czy na te kołowrotki, to od razu starałem się to wykorzystać i właśnie na ten wyjazd taki sprzęt zabrałem. Pierwsza wędka, którą chciałem Wam pokazać, to wędka Sky Dream. Bardzo dużo o tej wędce opowiadaliśmy już podczas live'ów, podczas prezentacji nowości Mikado. No absolutna petarda.
Tytanowe przelotki Fuji, uchwyt Fuji, bardzo wysoki moduł węgla, dzięki czemu wędka jest dosłownie elektryczna. No przy tych sandaczach jest to bardzo ważne. Ja jestem totalnie zauroczony tym kijem. Wszystko, wszystko jak najbardziej się w nim zgadza. Także naprawdę, jeżeli rozważacie, bo mamy takie zapytania, czy warto tyle wyda- wydać za wędkę, bo ona kosztuje już kilka ładnych stówek, to moim zdaniem zdecydowanie tak i za te pieniądze w firmie Mikado dostajecie kij, który w niektórych markach kosztowałby grubo ponad półtora tysiąca złotych, a tutaj naprawdę jest to coś, co jest warte tych pieniędzy i moim zdaniem zdecydowanie warto rozważyć, jeżeli szukacie fajnej sandaczówki. A jeszcze oczywiście dodam, co to za egzemplarz w ogóle, bo się rozgadałem, a nie powiedziałem podstaw. Jest to długość dwa zero osiem, ciężar wyrzutowy to dwadzieścia osiem, o ile dobrze pamiętam. Tak, pięć dwadzieścia osiem, czyli jeszcze mnie <laughs> pamięć nie zawodzi. Także naprawdę bardzo, bardzo fajny kijek, który pozwala mi uniwersalnie obłowić tak naprawdę główkami od siedmiu ośmiu gramów do dwudziestu pięciu. Takimi tutaj łowiłem i za każdym razem czucie, wszystko jest bardzo fajne. Natomiast drugi kijek, o którym na pewno już nie będę tyle gadał, to wędka, która jest totalną nowością. Tutaj bardziej chciałem Wam powiedzieć o całej serii, o serii Jaws. Firma Mikado w końcu, dziękuję Wam serdecznie chłopaki, rozbudowuje swoje wędki o castingi. Jednym z nich jest właśnie wędka do Verta, czyli Saira Specialist, natomiast będą też kasty szczupakowe, będzie casting do Twitcha, będzie casting okoniowy. Naprawdę bardzo, bardzo fajna seria wędek. Ja już kilkoma z nich miałem okazję łowić. Teraz ta, totalnie na wertykalu się nie znam, tak naprawdę ryby, które tutaj łowię, to są jedne z pierwszych moich ryb złowionych w ten sposób. Natomiast wszystko mi się w tej wędce podoba, więc jak dla mnie totalnego laika i czucie, i hol, i ryby nie spadają, wszystko jest ok, no to chyba e, tym bardziej doświadczeni łowcy będą fajnie mogli docenić e, walory tej wędki. Wędka nazywa się Saira Specialist. Saira, no chyba nie muszę Wam mówić dlaczego, jedna z najpopularniejszych jaskółek, jeżeli chodzi o wertykalne łowienie sandaczy, także tak samo też się nazywa wędka. Dla mnie totalna petarda, no ale mam nadzieję, że przyjdzie mi jeszcze złowić kilka rybek na nią i wtedy może nabrać trochę więcej doświadczenia i kiedyś opowiedzieć Wam o tego typu wędce więcej. Teraz to tyle, idę odpocząć, ale jutro wracamy na wodę i mam nadzieję, że pokażę Wam jeszcze kilka fajnych sandaczy.
Jest.
Dobry?
Tak, dobry.
Ja się pytam, czy boczek dobry.
Boczek na pewno dobry. Ale sandacz też. Ale ładne branie było. Takie książkowe. O, tak, tak, tak. Dobry, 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 dobry.
Tak? No,
Tararara. I taki. Paczek.
O, brzydki jaki. Jaki odrapany.
No, bez kitu. Jadł. Jest! <laughs> Weź się pan, weź się pan do roboty.
Kurwa.
No, ja sobie poradzę, rób tam swoje.
Gumę sobie zmienię. Ale czekaj, to nagram.
O, ale ładnie, ten jeszcze ładniej wziął.
Z tej strony się.
Kurde. Ty, ten może być lepszy, albo znowu mnie oszukuje.
Wiem, że jeszcze sandaczowcem zostaniesz.
Człowieku. Jeżeli to jest ryba nie wpięta jakoś bokiem, to i nie szczupak.
Chyba szczupak.
Chyba szczupak, co?
Może być szczupak.
Nie, dobry Z. Ale wgnieciony chyba trochę.
A, w bok.
<laughs> To zbrojka siedzi w pysku, widzisz? Tylko się zawinął bokiem.
Przepiął się, zabył za kapotę.
Uuu, ten jest fajniejszy. Kolejny rzut po tamtej rybie. Kamil nawet nie zdążył zmienić przynęty, coś tam sobie dłubał, a ja już drugiego sandaczyka. Piękny, ten już jest ładny, ten już mi się bardzo podoba. Leci do wody. Wow. Mówiłem, że jest zły. Coś pięknego. Ach, lecimy.
Ale mogę ten łowić.
O, miałem branie. <laughs> No, niesamowite.
Tak? Mogę łowić normalnie.
Tak, tak, tak. Ale jaja. Właśnie chciałem powiedzieć, że rzut po rzucie złowiłem dwie ryby i w kolejnym rzucie znowu miałem delikatne pyknięcie. Ale te ryby miałem tutaj dosyć blisko, więc nie jest powiedziane, że lada moment nie będzie... Ko- Znowu miałem branie. Uuu, co tu się dzieje? No zdecydowanie to jezioro to jest coś, czego mi było trzeba, żeby wzbudzić we mnie miłość do tych ryb, bo jak dobrze wiecie, sandaczowcem nigdy wybitnym nie byłem i nie, jakoś niespecjalnie mnie te ryby fascynowały, ale to, co się tutaj dzieje, te strzały i jak one się odpalają, to jest niesamowite.
Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to nie martwcie się, nie jest to ostatni materiał z tej wyprawy. Tym z Was, których zainteresowało jezioro Storsjön, w opisie zostawiam link do strony eventur Fishing, gdzie znajdziecie wszystkie niezbędne informacje na temat tej wody. Tradycyjnie, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie sprzętu lub czegokolwiek innego, to piszcie w komentarzach. Na dzisiaj to tyle, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!